Komu ten facet chce przyłożyć w twarz? No bo on jest chodzącą agresją. Ostatnio wdał się w awanturę z Elonem Muskiem i z Marco Rubio.
Na tym spotkaniu Marco Rubio go potraktował szczotką, jak zmiatanie czegoś z rękawa. I nagle się włącza na chama do cudzej rozmowy.
Myślę, że Radek Sikorski tak. No bo Radek Sikorski chce zapunktować.
Elon Musk odpisał trochę niegrzecznie: Be quiet, small man, bo ktoś mu się wtrącił do dyskusji. Polskie Ministerstwo Cyfryzacji wydaje ze swojego budżetu, kradnie Polakom pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie i płaci rachunki Ukrainy. Czy możecie nam pokazać, że żaden Starlink nie stoi na jakiejś wiosce pod Kijowem, gdzie nie było kabli i tam sobie jakiś prywaciarz interesy robi na tym Starlinku? Czy to rzeczywiście wszystkie te narzędzia są na froncie nadal? I do Ministerstwa Polskiego następne pytanie, czy wyście się dogadali, przekazując te Starlinki, że po wojnie, którą chcecie wygrać, zwyciężyć i tak dalej, one wrócą i wtedy te skrzyneczki, cały ten osprzęt postawimy na polskiej wiosce, która nie ma zasięgu.